Toruń, ulica Gagarina. Dziś, 10 stycznia 2026 roku, mija dokładnie 17 lat, od kiedy odeszła legenda tego miasta, generał Elżbieta Zawacka. Posłuchajcie, jak sama podsumowała swoje życie.
To było dobre życie. Ja uważam, że ja miałam szczęśliwe życie.
Znana światu jako Elizabeth Watson, w czasie wojny 100 razy nielegalnie przekraczała granicę, niosąc meldunki do Londynu. Miała do tego niesamowitą intuicję.
Ja tę granicę przekraczałam dużo ponad 100 razy.
Jej historię próbuje dziś opowiedzieć film fabularny Emisariuszka. To tam widzimy skalę jej poświęcenia.
Od 1939 do 1945 roku budowała siatkę kontaktów w co najmniej 5 krajach.
Po wojnie, zamiast wdzięczności, spotkały ją oskarżenia i komunistyczne więzienie. Dla ówczesnej władzy ta bohaterka była po prostu winna.
Elżbieta Zawacka, oskarżona o świadome działanie na szkodę państwa polskiego. Oskarżona Zawacka Elżbieta jest winna. Wyrok uważam za prawomocny.
Dlaczego mural jest tutaj? Bo to właśnie w tych blokach na osiedlu Fałata pani generał mieszkała przez lata. Tutaj pracowała naukowo na UMK i tutaj dokumentowała losy innych walczących kobiet. To była jej stała służba. Gdyby nie było wojny, jej marzenia były zaskakująco proste.
Gdyby wojny nie było, to co byś robiła? A ty? Malowałabym. A co? Krajobrazy albo ludzi?
Dziś most jej imienia spina brzegi Wisły, a ten mural spina historię z naszą codziennością. Pamiętajmy o słowach, które nam zostawiła.
Ja uważam, że te przeżycia trzeba przekazać. Naród nie może zgubić żadnego pokolenia. Wasze pokolenie też musi się znaleźć w historii.